Siemanko moi drodzy, dzisiaj na Titled Tuesday miał miejsce pojedynek znanych polskich streamerów Jakuba Kosakowskiego i Tomasza Jaskółki, dlatego śpieszę z rozwiązaniem, z opisem, co w tej partii miało miejsce. Zaczęła się ona od posunięcia E4 i Jaskół wybrał posunięcie C5, obrona sycylijska, koń F3 i poszło E6, czyli takie podejście, które może w przyszłości przejść do jakichś schematów podobnych do Frencha, na otwarte struktury jak najbardziej też można coś takiego grać, natomiast Kosak chciał wybrać coś tutaj rzadszego i zagrał B3 z planem wyprowadzenia gońca i troszeczkę grania mniej utartych schematów. Teraz Jaskół bardzo fajnie odpowiada B6, zaraz wyprowadzi gońca, będzie naciskać na piona. Goniec wszedł do akcji, goniec wszedł do akcji i posunięcie skoczek C3. Widzimy, że skoczki będą walczyć o centrum, jest to jak najbardziej logiczne. I to samo ze strony Tomka, wyprowadzą swojego skoczka i posunięcie G3, żeby mieć za chwilę gońca G2, roszadkę i przeciwdziałać temu gońcowi, który jest na białych polach. Teraz posunięcie skoczek F6 i widzimy, że jest dosyć symetrycznie. Wyprowadził faktycznie gońca kosaczek i teraz posunięcie D6, żeby w przyszłości może osłabić jakieś ewentualne pchnięcia, no i mieć te piony w takiej strukturze gdzieś tam, no, zabezpieczającej, tak? Zaraz wyprowadzimy gońca, roszadka i będzie spoko. Kosak zroszował, co jest, no, Kompek mówi, że nie najlepsze, no ale logiczne. I posunięcie G6, żeby faktycznie też gońca wyprowadzić na G7. I Kosak zdecydował, że to jest dobry moment, żeby zagrać E5, no bo na jakiekolwiek bicia już będzie zepsuta struktura, a na bicie skoczkiem już mogą być jakieś motywy, ok, wymieniam się gońce, ale może też wisieć pion na F7. I w partii poszło bicie skoczkiem, odbicie skoczkiem i faktycznie można gońca wybić. Tak poszło w partii, tak zagrał Tomek, ale Kosak widzi, że nie odbija teraz, bo no, zostaje po prostu z materiałem mniej, no i pozycja lepsza jest dla czarnego. Tylko postanowił najpierw wtrącić bicie na F7, no bo wisi hetman, tak? I coś trzeba robić. No najbardziej logiczne jest chyba właśnie bicie królem. No i teraz można odbić na spokojnie gońca. I cóż, no jest taka poza, gdzie widzimy, że fajnie goniec będzie strzelał po czarnych polach. Za chwilę może wieża E1 z planem jakiś hetman F3. No i Kosak będzie tu próbował robić progres, ale Tomek ma wszystko, żeby w tej pozycji jak najbardziej stabilnie stać. Goniec G7, żeby o te czarne pola tutaj walczyć i hetman F3 faktycznie, żeby mieć już na celowniku gdzieś w przyszłości tą wieżę. Może grozić jakimś szachem na B7. Zobaczymy. No i już teraz też wchodzą za chwilę motywy konie 4, no bo związany jest skoczek z F6.
Wieża weszła do akcji, żeby właśnie przeciwdziałać, że na jakieś tam związania, żeby było odejście królem i bicie wieżą. Kosaczek zagrał wieżą na E1. No i cóż, cały czas ten skoczek się nie może ruszać. Ze strony Tomka hetman D7. Przekrywamy pionka z E6, który może być słaby, no ale to już pozwala Kosakowi wejść skoczkiem na E4 i w przyszłości albo takie motywy, albo nawet bicia, no bo ten skoczek chwilowo wisi. Posunięcie E5 więc gra Tomek, żeby przesłonić, żebyśmy widzimy, żeby teraz nie było ataku, co jest bardzo logiczne, ale już pozwala gdzieś tam zaraz może na kolejne manewry tym skoczkiem, no i robią się tutaj dziury bardzo duże po białych polach. Wieża E3 teraz ze strony Kuby. Cały czas bić nie można, no bo jest związanie, więc taka trochę podpucha, no bo król G8 teraz, tak, się nasuwa. I jest to dobry ruch, ale tutaj był pewien plan. Skoczek bije F6, bicie gońcem i hetman na D5. Zobaczmy, że teraz na odejście jakieś królem już jest pewien problem, bo może zbić goniec na E5. Na bicie gońcem jest po prostu bicie wieżą, bo zbić nie można, bo na końcu wisi właśnie hetman. I na coś takiego polował Kuba. Jednak tutaj oczywiście Jaskół był czujny i zagrał hetman F7, najlepsze posunięcie w pozycji. No i co? Kosakowski zdecydował się na wymianę, bicie królem, no i jest pozycja w okolicy równowagi. Stockfish mówi, że no praktycznie równa, tylko H4, no praktycznie w okolicach 0-0. No ale co? Kosak ma zdublowane wieżę po linii E i tutaj będzie szukał swoich szans. No i niby naturalny ruch Tomka Jaskółki, wieża z A na E8. No ale to już pozwala zagrać posunięcie F4. I jest tu pewien problem, bo bić nie można ze względu na taktykę. Bijemy wieżę. Na bicie wieży jest bicie wieży i niestety po biciu na E8 nie będzie broniony goniec. Koniec partii, do widzenia. Tutaj szybko arcymistrz Kosakowski by zwyciężył, więc w partii tak nie poszło. Gdzieś Jaskół dopatrywał swoich szans, że będzie on w stanie też zdublować wieżę po linii E. Co się okazuje być ciekawym pomysłem, ale błędnym i zagrał on wieżą na E6. No ale to pozwala na bicie i teraz poszło FBE E5, co jest najlepszym posunięciem. Bicie i można wybić to gońcem, bicie i teraz niestety wisi pion. Tak poszło w partii i na koniec zostajemy w pozycji, gdzie no czarny ma tylko 5 pioneczków, biały ma tych pioneczków 6. Dodatkowo wieża stoi wyżej, no Kompek mówi prawie plus 2 pozycja dla białego. Więc no nie jest prosto, szczególnie na blicu, gdzie tutaj widzimy, że niecałe 2 minutki ma Tomek, żeby się bronić. Wieża atakuje piona, no to posunięcie D3, piona bronimy. Atak na wieżę, wieża odchodzi, no i panowie tutaj wiadomo, król do akcji, podciągamy figury. <clears throat> Wieża weszła gdzieś tam na tyły, żeby te piony atakować, no ale król ją wygania, więc wieżyczka sobie wróciła, szach. I teraz posunięcie B4, troszkę kontrowersyjne. Myślę, że ciekawe też było na przykład A4, żeby ograniczać te piony. No ciekawe też pewnie było H4, żeby zafiksować.
No ale Kuba zdecydował, że gra B4, bo on swoim arcymistrzowskim okiem stwierdził, że na bicia po prostu bije wieża i jest spoko. Tak też poszło w sumie, podobnie poszło w partii, bo najpierw poszło G5 ze strony Jaskóła, wieża odeszła, szach, odejście i teraz faktycznie poszło bicie, na co Kuba pionka wybił. I posunięcie wieża C7 z atakiem na piona i tutaj Kuba postanowił, że no chwilę myślał, myślał, no i postanowił, że zagra wieża C4, co jest ciekawym ruchem, no ale trzeba mieć pewność, że to wygrywa. No i to powinno wygrywać, ale zobaczmy, że już tutaj, tak jak poszło w partii, są niby tutaj trzy piony, a tu tylko dwa, ale za to one są, no, są zdublowane, więc one troszeczkę są słabszą opcją niż gdyby ten pionek stał na B2. Ale no teoretycznie te piony niby są słabsze, ale one mogą w przyszłości bardzo dobrze współpracować, bo one nie będą wpuszczać do okolicy właśnie tych pionów, nie będzie dopuszczony król. I to jest bardzo kluczowe. Król podchodzi, król podchodzi. No i król się zameldował na E5. Zadaniem Jaskóła będzie wyblokować jakoś króla i ustawić coś na zasadzie takiej blokady. I posunięcie A3, H3 gra Kosaczek, żeby te piony też się fiksowały. I cóż, no i panowie tak grają i faktycznie poszło posunięcie C3, które blokuje bardzo ładnie dostęp króla. Ten król nie może nigdzie iść, zauważmy. Więc odszedł sobie na F5, szach, bicie, bicie. No i ten król faktycznie jest w takiej klatce, on nigdzie nie może iść. I posunięcie A6 zagrał Tomek, no ponieważ coś grać musi, no ale teraz gra Kosak A3 i posunięcie B5, co już jest troszeczkę ryzykowne, no ale nie za bardzo coś Tomek może grać. I według Stockfisha jest tylko jedno posunięcie, jedno jedyne, które zapewnia przewagę białemu. No i zdziwicie się, ale Kuba tego nie znalazł, bo on podszedł królem na D3, co jest bardzo dużym błędem i wypuszcza pozycję, ponieważ po biciu król idzie i Kompek mówi, że tutaj będą wiadomo wyścigi, zaraz ten pion spadnie, będzie wyścig i ten. No i Kompek wycenia to na pozycję równą. Wiadomo, Jaskół miał mniej czasu, więc możliwe, że Kosak by to wygrał. No ale obiektywnie arcymistrz, zauważmy, brązowy medalista Mistrzostw Polski w Blicu, popełnia w takiej pozycji błąd, co pokazuje, jak ona jest trudna. Należało w tej pozie wybić. Teraz na bicie zagrać posunięcie C4. Ja jak patrzyłem na streamie, jak Kuba grał, no to coś mi tak świtało w głowie, no ale doliczyć to nie jest tak prosto, no bo zobaczmy, że idzie bicie, no i ten pion leci. Tylko że problem jest taki, że ten pion też leci. I jak ten król bardzo łatwo złapie tego piona, ale jak czarny król będzie gonił piona z A5, no to oj, chwilkę, Jak czarny król będzie gonił tego piona, to niestety tutaj król jest szybszy i hop, pójdzie bicie, bicie. No i tutaj już będzie szybszy biały, zdobędzie piona i to powinna być wygrana. Dlatego tak się widocznie Kuba bał zagrać. Podszedł królem, no i Jaskół chce się ścigać, natomiast trzeba było najpierw wtrącić szacha. No i poszło teraz C5 ze strony Kuby i bardzo ważny ruch C4. W sumie też no, są tylko dwa posunięcia, jest C6 albo C4 na przewagę, taką solidną. Poszło C4, król odchodzi, bicie, bicie. No i teraz to już się robi bardzo prosta pozycja, bo zawsze pionek z A3 wyblokuje tego piona czarnego, król nie ma jak podchodzić, więc on musi odejść gdzieś dalej, ale to już może biały król podchodzi i nie ma kontry. To jest najgorsze, bo gdziekolwiek ten król, jeżeli będzie stał w miejscu, to spadnie pion z B5, a jak będzie chciał go bronić, no to król podchodzi. I cóż, zaraz bicie, dorobienie hetmana. No i panowie już tutaj długo nie grali. Jeszcze Jaskół tutaj gdzieś tam próbował jakiegoś pata złapać, no bo zobaczmy, że teraz jeżeli Kuba byłby nieuważny, czyli na przykład zagrałby, no nie wiem, jakoś... Nie, w sumie tutaj aż tak to nie groziło, może tutaj bardziej. Gdyby zagrał tak. Tu? Nie, no cały czas, no ale wiadomo, trzeba uważać w takiej pozycji na paty. No i Kuba ładnie to widzi, że król może się cofnąć. Jest to ruch forsowny i teraz wchodzi posunięcie hetman A2 i tak też się ta partia zakończyła. No i w pojedynku no, bardzo znanych polskich streamerów zwyciężył Jakub Kosakowski, który nie bez powodu właśnie tym brązowym medalistą w tą niedzielę w szachy właśnie błyskawiczne został. Jaskół, mimo że stawiał opór, fajne szachy grał, do pewnego momentu miał pozycję, zobaczmy, nawet w okolicach równowagi. Tutaj bardzo ładnie znalazł posunięcie hetman F7, żeby wyblokować. Nie dał się złapać na tą pułapkę bicia. Więc tutaj Jaskół miał fajną pozę, ale tutaj konkretnie musiał grać G5 w ogóle. Bardzo ciężki ruch. Do wypatrzenia musiałby stać w miejscu, a to w szachach jest czasem najtrudniejsze, bo chcemy grać aktywnie i zdobywać przestrzeń i tak dalej. Także tak mogło w partii pójść, no i wtedy oczywiście na jakieś próby podważania centrum, no to już wiadomo, nie jest to takie proste i czarny mógłby mieć nawet przewagę. No ale po posunięciu wieża AE8, no to już Kosak gdzieś tam tą przewagę zyskał. No i na tyle miał dużo czasu, żeby ją na spokojnie sobie zrealizować. I partia się właśnie zakończyła tym, że Dobrze, pionkówką, ale zauważmy, że nawet w tej pionkówce tutaj Kuba, bardzo doświadczony zawodnik, też bał się na taki wariant pójść, bicia, bicia, no bo musiałby doliczyć, że po C4 ten jego pion jest szybszy, co jak już się to widzi, to jest niby logiczne, no ale w partii widzimy, Kuba też nie był tego pewny, no i gdyby Jaskół zagrał dokładnie, czyli bicie, bicie, podejście królem, no to już te wyścigi mogłyby się okazać dla czarnego no bardzo korzystne, ponieważ uratowałyby mu cenny remis. Także cóż, fajnie, fajnie widzieć taki pojedynek, można się emocjonować i widzimy, jakie szachy są trudne, jeżeli nawet zawodnicy właśnie poziomu arcymistrza popełniają w końcówkach bardzo duże gdzieś tam gafy. Na małym czasie, wiadomo, Kuba finalnie wygrał, no ale gdyby grał ze Stockfishem, no to już by tak łatwo nie było. Jak się podobało, poproszę łapeczkę w górę, subika, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu, pa pa.